Cnoty niewieści? Cóż to za archaiczna nazwa? Po tym jak się dowiedziałam, o co konkretniej chodzi, to głównie o przywróceniu na siłę modelu kobiety. To jest idealna okazja, abym ja wam opowiedziała historię, która łamie ten durny stereotyp. Jak wiecie doskonale, jestem za czasów PRL, gdzie kobieta wciąż służyła jako kurczak domowy pomimo nadanych praw. No i jak poprosiłam męża, żeby zajął się dziećmi, a miałam ich sporo, to tylko na mnie się darł, ale nie poddałam się i dobiłam swego. Tak, moi kochani, chcę was na moich lekcjach uczyć, że wszystko jest na ludzi, a podział na płcie w codziennych czynnościach zaczyna tracić sens. Dla mnie nic dziwnego, że facet zajmuje się dziećmi, co jest niestety szok w społeczeństwie, a kobieta zajmie się budowlanką. I w tym punkcie chciałabym powiedzieć, że u mnie każdy będzie się uczył prędzej, jak przetrwać na studiach oraz od czego szukać pracy i jakie koszty zajmują dzieci, a nie drogi od tyłu, bo popadnie ta w długi i będzie po potencjalnych milionerach. Aj, przepraszam, znów mi się odpalił ten styl mówienia. Wracając, to jeszcze jedno ale, zaprzestańcie uwzięcia się na ćwierć bluzki, bo szkoła również ma dress code, więc zalecam krótki rękawek, do spodenek nic nie mam, nie wyobrażam sobie was w zimowych ubraniach w czerwcu, ale widzę, że tamci chcą, żeby młode się ubierały jak wasze babcie. Jakieś pytania? Nie? Dobrze, proszę zapisać temat lekcji o treści, podstawowe czynności, żeby przetrwać samemu w domu.